Witam serdecznie w programie Z historią na Ty. Dziś porozmawiamy o niezwykle ważnym wydarzeniu w historii naszego państwa. Zajmiemy się odzyskaniem przez Polskę niepodległości w 1918 roku. A w naszym studio gościmy dziś wybitnych historyków. Pani doktor Karolina Świst z Instytutu Historii Uniwersytetu Szczecińskiego, pani doktor Laura Giese z Muzeum Narodowego w Szczecinie oraz profesor doktor habilitowany Maciej Michalski, reprezentujący Szczeciński Oddział Instytutu Pamięci Narodowej. Zanim przejdziemy do dyskusji, chciałabym, abyśmy obejrzeli wspólnie sondę uliczną na temat wiedzy mieszkańców naszego miasta o 11 listopada.
Witam i zapraszam na program Szkolny News. Ja nazywam się Maciej Włodarczyk, razem ze mną jest Klaudia Szłyk i Klaudia Warzecha. Naszym zadaniem jest pytanie przypadkowych przechodniów, co wiedzą na temat daty 11 listopada.
Nie, bo my dopiero jesteśmy w pracy i jeszcze raz do pracy.
Czym kojarzy się 11 listopada?
Nie wiem.
Co się stało 11 listopada?
Nie wiem.
Z jakimi postaciami kojarzy się 11 listopada?
Piłsudski. Na temat 11 listopada?
Nie.
Wiem. Udzieliłby nam pan wywiadu na temat 11 listopada?
Dlaczego ja mam udzielać wywiadu? No po prostu jest to święto narodowe.
A z jaką postacią by się panu skojarzyło to święto?
No, z marszem pierwszej brygady.
Aha, dziękujemy.
Z czym ci się kojarzy data 11 listopada?
Z Piłsudskim.
A z jaką postacią?
No, Piłsudskim.
A co się konkretnie wydarzyło tego dnia?
A to tego to nie wiem, jakoś tak zapomniałam.
Przepraszam, udzieliłby nam pan wywiadu?
O czym?
O 11 listopada.
O dniu 11 listopada.
No co to jest za dzień?
No właśnie chcielibyśmy się pana o to zapytać.
11 listopada? Niepodległości? Dlaczego?
No tak, ale a mógłby pan nam powiedzieć na konkretne pytania?
A z jak...
Przestańcie. Innych się spytajcie, bo ja to tam nie mam do tego ustroju zamiłowania, także.
Aha.
Nikt nie ma.
Właśnie. Widzicie, bo taki ustrój jest.
Z czym ci się kojarzy data 11 listopada?
Z flagami za oknem.
A z jaką postacią?
Piłsudskim.
Co konkretnie wydarzyło się 11 listopada?
Odzyskaliśmy niepodległość.
11 listopada?
No pewnie, znaczy święto niepodległości.
A z jaką postacią kojarzy się panu ta data?
No, z dużymi, z dużo postaciami, z różnymi.
A jedną z głównych?
A nie pamiętam głównej postaci, ale na pewno jest ich dużo.
Aha, dziękujemy.
Ale może pan spróbuje.
Dziadek się teraz nie orientuje, nie ma czasu i nie.
Ale może pan...
Akurat nie tego.
Aha.
Nie wczuwałem się w tą sytuację, nie miałem <laughs> czasu do kogoś innego.
Czym kojarzycie 11 listopada?
Z flagami.
Co się stało 11 listopada?
Odzyskaliśmy chyba niepodległość.
Z jaką postacią kojarzycie 11 listopada?
Z Piłsudskim.
Wywiadu na temat 11 listopada tak bardzo szybko.
Nie mam czasu. Ja kierowniczka
Wywiadu na temat 11 listopada.
Nie, nie spieszymy się do przedszkola.
Z czym kojarzycie 11 listopada?
11 listopada kojarzy mi się, że wywieszamy za oknami flagi.
Co się stało 11 listopada?
Odzyskaliśmy niepodległość.
Z jaką postacią kojarzycie 11 listopada?
Z Piłsudskim.
Przepraszam, udzieliłaby nam pani krótkiego wywiadu na temat 11 listopada? Trzy krótkie pytania.
Nie, nie mam czasu, przepraszam.
Dziękujemy. Krótkiego wywiadu na temat 11 listopada. Bardzo krótki.
Nie, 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 nie.
Dziękujemy. Przepraszam, udzieliłaby nam pani wywiadu na temat 11 listopada? Tylko trzy pytania.
Co?
Wywiadu na temat 11 listopada.
A co? Ja nie znam to jest 11 listopada zbytnio.
Ale to tylko trzy łatwe pytania.
No mów.
Z czym kojarzy się pani data 11 listopada?
Z przyjazdem samochodów.
A czy wie pani, co konkretnie wtedy się stało?
No kiedyś był wypadek.
A z jaką postacią kojarzy się pani ta data?
Też to chyba było w listopadzie, nie?
Słucham.
Z czym kojarzy się pani data 11 listopada?
No, na pewno wiem lepiej od was. <laughs> Tylko że wy to jesteście tacy, a ja jednak pamiętam 11 listopada.
No z czym?
Z odrodzeniem Polski, z wyzwoleniem zakończyła się pierwsza wojna światowa.
A co się konkretnie stało wtedy?
I Polska stała się krajem wolnym.
A z jaką postacią pani się kojarzy 11 listopada?
<laughs> Nie z jedną. No ale chyba najbardziej charakterystyczny jest Piłsudski.
Dziękujemy.